Pytaliście się mnie, jak napełnia się dyferencjały w, w skrzyni biegów, które mają połączenie wspólne przedni z tylnym. A więc tak, mamy korek tutaj do tylnego, do tylnego, do centralnego. Odkręcamy, wlewamy olej, aż się będzie tutaj wyle-, wylatywać przez otwór. Wtedy idziemy do przedniego, tutaj ten nie zakręcamy. Idziemy do przedniego, odkręcamy korek, który jest tutaj. Już Wam pokazuję. O, mamy koreczek. Odkręcamy i lejemy, aż się będzie wylatywał dwoma, dwoma tymi otworami inspekcyjnymi. Jak będzie wylatywał, zakręcamy obydwa i mamy wymienione. Yy, wchodzi około jeden dziewięć. Taka jest pojemność tego układu. Więc jeżeli wlejemy, ja zlałem jeden sześć niecałe, czyli jak wlejemy powyżej jeden sześć, a mniej niż jeden dziewięć, to będzie bardzo dobrze. Także ja się biorę do roboty, a wy już wiecie, jak to się robi. Trzymajcie się i do zobaczenia niedługo przy montażu pomp wysokiego ciśnienia. A, jeszcze Wam zapomniałem pokazać olej. Olej lejemy taki G Z R pięćdziesiąt pięć sto trzydzieści pięć O dwa. Dwie różne butelki, bo są różne lata produkcji. Tu mam dwudziesty drugi, tu mam dwudziesty piąty. Była zmiana butelki, ale olej w środku jest ten sam. Tak więc ja biorę się za nalewanie.